Jadź. Siema, siemaneczko, witajcie moi kochani. Dzisiaj witam Was na kolejnej wyprawie wędkarskiej. Dzisiaj jestem nad rzeką Severn. Mam zamiar odpocząć, dlatego wybrałem się na Brzany. Na tym odcinku jestem pierwszy raz, kompletnie nigdy tutaj nie łowiłem. Mam dwie wędki ze sygnalizatorami, także będę mógł się zająć telefonem, trochę się pobawić i przy okazji mam nadzieję złowić jakąś rybę. Jedną wędkę mam już zarzuconą na pelet Spicy Sausage 14 mm. Zaraz zrobimy drugą wędkę. Drugą wędkę zarzucę na czerwonego robaka na włosie, a na haczyk podepnę kilka białych. Na obydwu zestawach mam tak samo. Ponadmetrowy przypon, haczyki numer 8, mocne karpiowe haki. Ja to kiedyś już powtarzałem, że na brzany musi być porządny zestaw. Do tego przypon mam 0,25 chyba czy 0,22 z fluorokarbonu. W każdym bądź razie bardzo mocny. No i tyle. Teraz biorę jedną piękną, soczystą dendrobenę. Normalnie mam włos zakończony quickstopem i quickstopa przebijam sobie w tą glizdę. O, nadziewam na ten włos i wychodzę. Pięknie założona glizda, pięknie się prezentuje i bardzo ciężko jest ją rybę zdjąć z naszego włosa. Tak, i do tego na haczyk założę sobie kilka białych robaków, żeby to jakoś tutaj uwydatnić. Może 4 robaki. Bardzo ładnie. Patrzcie, pokażę Wam, jak to wygląda. To wygląda tak. Pięknie. Wędki zarzucone. No jest dość silny prąd tutaj naprawdę, czubki, szczytówki wygięte bardzo mocno. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Ale na razie pokażę Wam towar. Mam go spoko. Całe takie 3 kg wiaderko.
Towar jest bardzo konkretny. Bardzo dużo konopi. Dwie puszki. Do tego dwie puszki kukurydzy. Trochę peletu 6 mm. I do tego, nie wiem tutaj ile było, 100 gram, 200 gram białych robaków. Także jest konkret, jak się go chwyci w rękę. Zobaczcie, będzie widać. Może tak pokażę to. Zobaczcie. Widać wszystko na nim. Także towar konkretny. Tak. Wędki mam zarzucone. Teraz porobię sobie kilka takich porządnych, mocno zbitych kul i rzucę sobie w łowisko. Bardzo mocno zbiję. Tak. Takie kule konkretne. Podam sobie w łowisko, niech się rozmywają. Niech te drobinki wszystkie sobie odpływają z prądem. Niech wabią rybki. Ostatnio kilka dni popadało delikatnie. Troszeczkę woda się podniosła. I troszeczkę, minimalnie może dostała koloru, ale naprawdę minimalnie. Myślałem, że to będzie mocniej, że będzie bardziej kolorowa. Niestety nie jest. Więc stąd te ponadmetrowe przypony. Dobra. Trochę spłaszczam kulki, żeby nie odpływały mi z prądem, tylko żeby się zakotwiczyły, stały w jednym miejscu i powoli się rozmywały. Dobra, moi kochani, teraz ustawię Wam kamerę na wędki. No i będziemy czekali, zobaczymy, co się wydarzy. Czy coś się wydarzy, czy się nie wydarzy. Tyle. Ja relaks, tak jak mówiłem.
Dzisiaj bez żadnej spinki, czy coś złowię, czy nic nie złowię. Także dzisiaj totalny luz. Także czekamy. Ale branie konkretne. Tak jakoś będzie widać, mam nadzieję. Tak jest, piękna rybka będzie. Pięknie chodzi, słuchajcie. Słuchajcie, pięknie chodzi. Będzie ładna ryba. <laughs> Trochę mam tu mało miejsca, żeby to wszystko wam pokazywać. Tak jest, piękna ryba. O, ale rakieta. Słuchajcie, piękna. Piękna ryba. O. Chodź tutaj, chodź tutaj. Tylko się nie zepnij, tylko się nie zepnij. Ale wielka. Ale wielka, słuchajcie. Zważymy ją, ale pewnie ma z 5 kilo brzana. <laughs> O, rakieta. <laughs> Słuchajcie, kompletnie się nie spodziewałem tego, ale Słuchajcie, jestem na rybach 2 godziny prawie. Widzę po zegarku. To jest pierwsze konkretne branie na pelet Cheesy Garlic 14 mm, bo zmieniłem ze Spicy Sausage. Piękne, ostre branie. Jest to nagrane na pewno, jak tyka się wygięła tak. No i mam rybę około 5 kg. Mam chyba wagę. Zaraz ją zważę. Zobaczcie na to. <laughs> Zobaczcie, jaka brana. <laughs> Ale rakieta. Piękna ryba. To jest chyba, może być mój rekord, nie jestem pewien, ale na pewno, jeśli nie, to bardzo blisko. Ale raczej to jest mój rekord. Zobaczcie, jaką ma papę. Piękna buźka. Ale ryba. Ale piękna ryba. Dziękuję, że wzięłaś. Dziękuję, że wzięłaś. Ale masakra. Zobaczcie na to. No coś niesamowitego. Piękne branie, piękny odjazd i piękna walka. <laughs> No coś przepięknego. Zobaczcie na tą rybę. No rakieta. Rakieta. Masakra. Dobra. Wracam jej wolność. Chodźcie ze mną. Puścimy ją do wody. Zobaczcie, jaka piękna rybeczka. No zaraz dojdzie do siebie w podbieraku. Jak tylko dojdzie do siebie, to zaraz ją wypuścimy. Pocudzimy ją trochę. Trochę mały podbierak mam jak na takie ryby, ale nie spodziewałem się takiej rakiety. Ona już chce płynąć, zobaczcie. Płynie sobie, poszła, ale piękna rakieta. Dobra. Słuchajcie, jest tak. <laughs> Piękna rybka. No nie spodziewałem się takiej torpedy. Naprawdę, no ryba 5 kilo. Masakra. Dobra. No montuję zestaw, drugi raz zakładam pelet i walę do wody. Jeszcze mam około, która to godzina? 17:40, 18, 19, 19:30, około 2 godzin łowienia, także może jeszcze coś wleci. Trzymajcie kciuki. Na sam koniec podczas zwijania, patrzcie, jaka płoć. <laughs> Masakra. Czekajcie, zaraz to robimy. Tutaj zrobię to tak.
Zobaczcie, jaka płoć. Na pelet 14 mm. Zobaczcie, jaka płociara. No coś pięknego dzisiaj, normalnie masakra. Podczas zwijania wędek. Dobra, żegnamy się. Tą rybką się żegnamy. Oczywiście rybka wraca do wody. Buziaczek jak zawsze. Hopsa. Na razie. Dobra, słuchajcie. Jest godzina 8. Nadciągają ciemne chmury. Zerwał się wiatr, więc nie będę dłużej siedział. Zwijam majdan, dopóki jeszcze nie pada. Nie chciałbym zmoknąć. Dzisiejszy wypad był po prostu mega. Nie dosyć, że świetnie odpocząłem, nawet się zdrzemnąłem. To jeszcze udało mi się złowić piękną, piękną rybę. Największą brzanę na pewno w tym roku, a może i największą ogólnie. No i tyle. Jeśli filmik Wam się podobał, łapeczka w górę. Nowe osoby oczywiście zapraszam do subskrybowania. Śledźcie, komentujcie, subskrybujcie. I widzimy się już niedługo, także trzymajcie się, do zobaczenia.